Jakby...
Pokczam widzowie!
Ja pierdolę, pokczam widzowie!
Case Drop EU. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek Super Drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet 100 zł dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do 15 sekund. Case Drop EU. Otwieraj skrzynki za PSC, BLIK, SMS, PRZELEW. Link w opisie. Polecam.
<laughs> Wiesz, kto nas wysnajpił?
Co?
<laughs> David.
David?
Tak.
Ale w naszej drużynie czy w ich?
No Orlando Plum, no tutaj przecież widzisz, co pisze.
Nie no, nie widzę właśnie, mam rozjebaną tą.
A, no to pisze, że siema.
No to chyba już się nie uda, co?
No.
Nie no, jest no.
<laughs> Znowu go mamy.
Ale jaki to jest? To jest chyba David z Ameryki. Może go zaprosimy na Discorda. Tylko ja założę nowego, dobra?
No właśnie tak, jak, no spoko. Cześć Dave z Ameryki.
Który chce FF-ować.
Siema Dave z Ameryki.
To ja mogę mówić, tako?
No tak, Dave z Ameryki.
No, a jesteś Dave z Ameryki.
No tak, to mogę.
Jak tam na wakacjach w Ameryce?
Nie wiem. Spoko.
Przedłużają się chyba za bardzo, co?
Tak, tak.
Tylko David, totalny oro, bo każda gierka w pizdę to jest u mnie minus 1,5 max zestawu, także żebyś nie odjebał.
Dobra, postaram się.
Jak tam życie?
A spoko. Z banią fita zrobiłem ostatnio na YouTube stream.
Z banią? No a...
Disco banią.
No tak, coś widziałem.
Ale trochę nudy bez Polski w Ameryce.
No. No jakby wiesz, no sam sobie zgotowałeś taki los. Zadarłeś z kim nie trzeba.
No trochę tak.
I cię wywieźli. A spytam się ciebie, tak teoretycznie, jakbyś mógł cofnąć czas, zrobiłbyś to samo?
Tak, ale nie na streamie. Na off-streamie.
No i widać, że to jest człowiek, który walczy o słuszną ideę, nie pod kaskę.
Widzę, że wam się nie klei gadka.
<laughs>
<laughs> No co? <laughs>
Nie, próbuję. <laughs> Ale przecież mógłbyś gdzie indziej kontynuować karierę.
Ale gdzie? Na YouTubie jedynie.
No.
No to będzie kontynuowana od wczoraj.
Od wczoraj?
No, bo ostatnio jak robiłem streama, to mi co 4 minuty usuwali streama, ale wczoraj było git.
A to streamowałeś na YouTubie?
No.
Ja pierdolę. A ile podań napisałeś o Unbana? Może ci dadzą szansę.
No nie wiem, 4 teraz, 5. Ale takich podań to 3.
<clears throat> Co ci odpisali?
Że tam ten...
Ale to był twój pierwszy ban, nie?
<laughs> Ale no nie, pierwszy nie.
O dużo miałeś osób na streamie wczoraj?
No najwięcej było z 1700.
Ja pierdolę, to sporo.
W kurwę.
Widać, że ludziom brakuje.
Dobra, Teemo bez flesza, pokczam.
O kurwa. Daj, pokaż, co potrafisz.
S.
<laughs>
<laughs> Dopiero teraz Heralda użył?
Ja pierdolę, Facebooka włączonego.
<clears throat> No co, jak tak dalej pójdzie, no to serio muszę wbić platynę.
O. <laughs> Hello.
O, siema Orlando Plum. How are you?
I am so good, hello.
No i taki angielski to ja rozumiem, kurwa. No nie, jak pierdolą.
Make ant eater.
Czam widzowie. Pozdrawiam, Dekoldek.
A zrobisz pokczam widzowie jeszcze raz? Ale tak z entuzjazmem.
<clears throat> Dobra.
Tak jakby...
Pokczam widzowie!
Ja pierdolę, pokczam widzowie! Pamiętam, kiedyś kończyłem streama z bólem głowy, zmęczony po pracy. Zasiadałem z kubkiem herbaty u Dave'a. Można było sobie odpocząć.
Cieszę się.
To pokczam widzowie dało mi takie poczucie właśnie jak wtedy.
3, 2.
Ja pierdolę. Ale że on tak pięknie... No kurwa, ale pomóżcie mi. Nie, no to są jakieś kurwa jajca.
No ja CDR-ów nie miałem, czym ci mam pomóc?
Dobra, poddajmy tę grę, nie chcę mi się tego grać kurwa z wami.
Dobra, idź na bota. Przejmuję tego mida.
Nie.
Nie?
<laughs> Widzę, że nie tylko w enemy jest trollowane, tylko...
<laughs> Nie. Czekaj, bo on tu został, kurwa, co jest?
No spaduwa od mnie!
1250 plus 1250 plus 800 to jest 2050.
No.
Ja pieprzę. Dawaj! Dave! RK!
Nie mam ręcza! Dobra, S.
Pięknie! Ej, Dave, a chcesz do domu debili? Dostać się?
No.
Bo słyszałem, że podpytywałeś Japczana.
<laughs>
No miałem przekazać i zapytać. Mówiłem, że przekazałem.
Tak było. No jakby będzie coś takiego, to mogę.
Nie, no mogę, to kurwa każdy może. Tu się liczą chęci i charakter.
No chcę, chcę. Bardzo.
Dobra. A gdzie będziesz chodził do szkoły?
Nie wiem, indywidualnie. Albo gdzieś. Gdziekolwiek. Japczan chyba musimy uciekać.
No co ty pierdolisz?
Bo one-shotuję. O, uciekłem. <clears throat>
No ale czemu ja mając 4 itemy nie mogę zone-shotować chłopów, co mają 60 armora?
Zabrać może. Bo... Dobra, uciekam.
No co ty z tym uciekamy? No chodź tu, kurwa.
Nie mam many, no, na jedno kuma.
No nie ma many.
A, no to mów, że nie masz many, a nie, że uciekamy. Co innego.
Ja widziałem, że Wysocki też gra tak samo, że nie trafia hooków i mówi dobra S. Także chyba tak się gra pajkiem po prostu. Kurwa.
A Wysocki nie gra tylko Sylasem?
No kiedyś grał tylko pajkiem, a potem grał tylko Sylasem, a teraz gra tylko pajkiem i Sylasem.